Aby móc skorzystać ze środków dostępnych na lata 2007-2013 z programów europejskich, czyli również z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, musi być ten projekt na liście do 2013 roku. I stąd te wszystkie nasze starania o to, aby jednak w programie budowy dróg i autostrad do lata 2001-15 umieścić drogę S5 Nowe Marzy Bydgoszcz Żnin na tej liście projektów, które mogą być zrealizowane, bo tak nazywa się ta lista, do 2013 roku, bo wtedy jest gwarancja, że te środki będziemy mogli wykorzystać. Oczywiście tu można dyskutować, czy rozpoczęcie samej realizacji ma być w 2013 czy w 2014, ale projekt, przygotowanie całego projektu, harmonogram realizacji musi być uwzględniony z terminami w 2013 roku. A ponieważ sprawa wykorzystania środków europejskich na drogę S5 dotyczy i kwestii, które nadzoruje minister rozwoju regionalnego i minister infrastruktury, w związku z tym kieruję tę interpelację do premiera rządu, żeby skoordynował plany realizacji projektów przewidzianych do sfinansowania i ze środków europejskich jednocześnie, ale także i tych, które mają być na liście przygotowanej przez Ministerstwo Infrastruktury.